Żurkowski strzelił gola po powrocie do Empoli. Wybrzeże Kości Słoniowej wygrywa mecz otwarcia. Nikt nie chce Renato Sanchesa. Powrót Jadona Sancho z asystą. Haaland niedługo wróci na boisko. Piłkarz został aresztowany. Szaleństwo w polskiej drugiej lidze. Fantastyczny powrót Kevina De Bruyne. Hattrick w El Clasico. Barcelona na kolanach. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Z Czuba. Nie przedłużając, lecimy z newsami. W połowie 2023 roku do zespołu AS Romy wypożyczony z PSG został Renato Sanches. Jego umowa z Wilkami dobiega końca w czerwcu 2024 roku, lecz ci chcą zakończyć tą współpracę już w styczniu. W 2016 roku wychowanek Benfiki zadebiutował w portugalskim Trynkocie w Euro 2016, gdzie mocno dał się we znaki polskim kibicom. Od tamtej pory wszyscy byli pewni, że jego kariera się rozrośnie i będzie postrachem europejskich boisk. Lata minęły i po owocnym okresie w Lille w 2022 roku trafił do PSG, gdzie zaledwie po roku nieudanych występów został wypożyczony do stolicy Włoch. Paryżanie mieli nadzieję na odbudowę jego pod okiem Jose Mourinho. Niestety żaden progres nie miał miejsca, a działacze znajdujący się na 9. pozycji w tabeli AS Romy chcą się pozbyć Portugalczyka jeszcze w styczniu. Mimo dobrych relacji na linii Paryż-Rzym, PSG nie jest skłonny na przedwczesne zerwanie umowy. Według Fabrizio Romano Paryżanie pójdą na ustępstwo, gdy tylko pojawi się dla nich korzystna oferta za Renato Sanchesa. Niestety na chwilę obecną się na to nie zapowiada. W kuluarach krążą plotki o potencjalnie zainteresowanym Besiktasie oraz greckim Olympiakosem. Ale plotki pozostają plotkami. Jeżeli otrzymamy więcej oficjalnych informacji, na pewno Was o tym poinformujemy. Erling Haaland od grudnia zeszłego roku walczy z kontuzją stopy. Norweg od 2022 roku jest ważnym grajkiem w zespole The Citizens. Nic więc dziwnego, że kibice są zaniepokojeni jego nieobecnością i są ciekawi, kiedy wróci do gry. Na konferencji prasowej przed meczem z Newcastle do tematu odniósł się szkoleniowiec Manchesteru, Pep Guardiola. Erling czuje się dobrze, ale lekarze zdecydowali, aby dać mu jeszcze tydzień wolnego. Być może pojedzie z nami na zgrupowanie do Abu Zabi. Mam nadzieję, że będzie gotowy pod koniec miesiąca. Za niespełna tydzień zawodnicy Manchesteru City udadzą się na krótki obóz do Abu Zabi, aby przygotować się do zmagań w FA Cup, gdzie zmierzą się 26 stycznia z Tottenhamem. Wiele osób spodziewa się, że to właśnie w tym spotkaniu Erling Haaland wróci na boisko. Do politycznego incydentu doszło podczas niedzielnego spotkania Ligi Tureckiej. W 68 minucie zawodnik Antalyasporu, Sagiv Jehezkel, zdobył wyrównującą bramkę i podbiegł do narożnika boiska. Izraelski napastnik złożył do kamery ręce w geście modlitwy, a następnie palcem wskazał na bandaż na nadgarstku. Zachowanie 28-latka spotkało się z potępieniem tureckiej społeczności, ponieważ na owym bandażu wypisany miał napis 100 dni, 7 października, który nawiązywał do daty przeprowadzenia ataku przez palestyńską organizację Hamas na Izrael oraz liczbę dni, przez którą przetrzymywana w strefie Gazy jest ponad setka zakładników. Jego gestem zainteresowała się prokuratura i Ministerstwo Sprawiedliwości w Turcji. Zostało wszczęte postępowanie wobec Izraelczyka. Obecny pracodawca zerwał z nim kontrakt i został aresztowany. Służby postawiły mu zarzut podżegania do nienawiści. 15 stycznia Izraelczyk został wypuszczony z aresztu i wydał swoje oświadczenie na łamach tureckiego portalu. Jak wyjaśniał piłkarz, miało być to upamiętnienie symbolicznego okresu i wezwanie do zakończenia konfliktu. Nie jestem zwolennikiem wojny, w Gazie są przecież schwytani izraelscy żołnierze. Jestem człowiekiem, według którego te 100 dni powinno się zakończyć. Chcę, aby wojna się skończyła. W trakcie zimowej przerwy ekstraklasowe kluby jak co roku głównie wybiorą się na obozy przygotowawcze do Turcji. Zespoły Piasta, Puszczy, Śląska i Stali Mielec mają jednak inne plany. Gliwiczanie i Mielczanie udadzą się na Półwysep Iberyjski, z kolei Śląsk planuje zgrupowanie w Chorwacji. Zawodnicy Beniaminka Ekstraklasy najprawdopodobniej spędzą przygotowania w Polsce, rezygnując z zagranicznych obozów. Zdecydowana większość, bo aż 14 klubów Ekstraklasy i 8 klubów z jej zaplecza spędzi okres przygotowawczy w słonecznej Turcji. Najciekawszy jednak kierunek obierze ekipa drugoligowca. Według dziennikarza TVP Sport Dominika Pasternaka, Duma Warmii swój obóz spędzi na bogato. W Dubaju. Jak mawia klasyk.
Mają rozmach,
W sobotnim meczu otwarcia Pucharu Narodów Afryki Wybrzeże Kości Słoniowej wygrało 2-0 z Gwineą Bissau. W niedzielę Nigeria zremisowała z Gwineą Równikową 1-1, Egipt podzielił się punktami z Mozambikiem, remisując 2-2, a Ghana przegrała z Wyspami Zielonego Przylądka 1-2. Jeżeli chodzi o poniedziałkowe spotkania, to Senegal przegrał 3-0 z Gambią, Kamerun zremisował 1-1 z Gwineą, a w tym momencie odbywa się spotkanie Algierii z Angolą. Podsumowując weekendowe mecze Premier League, to Chelsea wygrało z Fulham 1-0 po bramce Palmera z rzutu karnego. Newcastle nie poradziło sobie z Manchesterem City, przegrywając 2-3. W tym meczu świetnym powrotem do podstawowego składu po kontuzji może pochwalić się Kevin De Bruyne, który najpierw technicznym uderzeniem zza pola karnego pokonał bramkarza, a następnie w doliczonym czasie gry zanotował piękną asystę. Widać, że Belg nie potrzebuje czasu po kontuzji, żeby dalej zachwycać nas piłkarskim kunsztem. W niedzielę w meczu Everton z Aston Villą nie obejrzeliśmy żadnej bramki, a Czerwone Diabły zremisowały 2-2 z Kogutami. Na francuskich boiskach w sobotę Monaco przegrało 1-3 z Reims, Rennes pokonało 2-0 Niceę, w niedzielę zaś Lille wygrało 3-0 z Lorient, Brest zwyciężyło 2-0 z Montpellier, Metz przegrywał u siebie z Toulouse 0-1, Nantes przegrało z Clermont 1-2, Le Havre pewnie wygrało z Lyon 3-1 i PSG na wyjeździe pokonało Lens 0-2. W szóstej minucie Frankowski miał okazję na zdobycie bramki z rzutu karnego, ale niestety Donnarumma wyczuł Polaka, który oddał strzał w środek bramki. W weekend w ramach 20. kolejki La Ligi mecze zakończyły się następującymi wynikami. Sporym zaskoczeniem zakończył się mecz Almerii z Gironą, ponieważ to spotkanie zakończyło się wynikiem 0-0. Zespół z Katalonii nie był w stanie pokonać ostatniej drużyny w tabeli. Co więcej, goście nie mogli stworzyć sobie żadnej dogodnej sytuacji i oddali tylko jeden strzał w stronę bramki. Mimo słabego występu ekipa z Girony jest liderem La Ligi, ale pod uwagę należy wziąć fakt, że królewscy mają do rozegrania zaległy mecz. Jeżeli chodzi o włoską Serię A, to w sobotę Genoa bezbramkowo zremisowała z Torino, Inter rozbił Monzę 1-5, Verona pokonała Empoli 2-1. W 56 minucie na boisko wszedł Szymon Żurkowski, który na osłodę gorzkiej porażki zdobył bramkę po asyście Bartosza Bereszyńskiego. Napoli ledwo wygrało 2-1 po bramce Ramaniego w doliczonym czasie gry, który wykorzystał zamieszanie w polu karnym na swoją korzyść. W składzie Napoli na to spotkanie zabrakło Piotrka Zielińskiego i media, łącząc kropki, zaczęły spekulować, że jest to spowodowane dopinaniem potencjalnego transferu Polaka do Interu. Co prawda klub wydał komunikat, pisząc w nim, że Piotr Zieliński nie będzie obecny na meczu ze względu na zmęczenie. Wiele osób nie wierzy jednak tej wersji wydarzeń i uważa, że powód stoi po innej stronie. Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie na ten temat. Niedzielne mecze we Włoszech zakończyły się następującymi wynikami. Lazio pokonało Lecce 1-0, Cagliari wygrało z Bolonią 2-1, Fiorentina 2-2 zremisowała z Udinese, a Milan pokonał Romę 3-1. Na podium we Włoszech klasyfikują się Inter, Juventus i Milan, a pozycje spadkowe na chwilę obecną zajmują Salernitana, Empoli i Verona. W miniony weekend zakończyliśmy półmetek niemieckiej Bundesligi. Jednym z ciekawszych wydarzeń tej kolejki jest udany występ Jadona Sancho, który wszedł na boisko w 55 minucie i zaliczył asystę, popisując się pięknym podaniem do Marco Reusa. Tabela Bundesligi po 17 kolejce wygląda następująco. Póki co Bayer Leverkusen na czele, a zaraz pod nim Bayern Monachium. O utrzymanie w drugiej połowie sezonu będą walczyć Darmstadt, Köln oraz Mainz. W minioną niedzielę odbył się finał Superpucharu Hiszpanii, w którym Real pokonał pewnie 4-1 FC Barcelonę. Na nudę w tym El Clasico nie mogliśmy narzekać. Już w 7 minucie po pięknym zagraniu Bellinghama Vinicius bez większych problemów pokonał bramkarza, a 3 minuty później Brazylijczyk podwyższył wynik po pięknym zagraniu Rodrigo. W 33 minucie Robert Lewandowski popisał się pięknym strzałem, stając się równocześnie najstarszym strzelcem Barcelony w historii El Clasico. Polak strzelając tą bramkę miał bowiem 35 lat i 146 dni. Gdy wydawało się, że Barcelona wraca do gry, wtedy po raz trzeci piłkę do bramki skierował Vinicius Junior z rzutu karnego. Druga połowa była już spokojniejsza. W 64 minucie po zamieszaniu w polu karnym okazję swoją pewnie wykorzystał Rodrigo. W 71 minucie Araujo otrzymał drugą żółtą kartkę i w konsekwencji czerwoną, co już zdecydowanie podcięła skrzydła Katalończykom. I ostatecznie to Real zdobył Superpuchar Hiszpanii. Jest to 11. trofeum Ancelottiego w zespole królewskich, co sprawia, że dorównał on Zidane'owi pod względem zdobytych tytułów w Realu. I to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, a my słyszymy się niebawem.